Chwała ci, Ra, któraś jest w południe. Zaprawdę powiadam ci, Ra, chwała tobie, któraś jest. Na wieki wieków. Amen. Ra, przekaż mi swoją energię. Niechaj te promienie światła wnikną we mnie głęboko, w każdej stronie i w każdej konfiguracji. Ten oto promień ściągam wprost do swojej czakry oka, bo to prawdziwa foka, roka moka. Oto jest słońce, Tyś jest światłością, a ja jestem Twym Panem, namiestnikiem i mistrzem. To ja rozkazuję Ci wschody i zachody. To ja rozkazuję Ci zachody i podchody. To ja rozkazuję Ci wychody, nachody i przechody. To ja. To we mnie, dzięki mnie, dla mnie i dla Ciebie. Tyś jest na nieboskłonie, krążysz na niebie. O Ra, Ty wielka i niezmienna. Niech Latroxa będzie z Tobą.